Siema! Na moim kanale znajdziecie zarówno partie totalnych szefów, jak, i, jak na przykład Jan Krzysztof Duda czy Magnus Carlsen. Czasami znajdziecie partie trochę mniejszych szefów, czyli moje, jak gram sobie na żywo z innymi ludźmi. Natomiast dzisiaj chciałem wam pokazać partię, która jest bardzo, powiedziałbym, wyjątkowa. Odkryłem ją podczas streama, gdy rozwiązywałem z widzami, to znaczy gdy bawiliśmy się z widzami w ELOGUESSR. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to jest po prostu strona, na której yy, pobrane są partie z Chess kropka comu i możecie za pomocą tej strony oceniać, jaki ranking mają dane osoby. Im bliżej traficie, tym dostajecie więcej punktów. Na pewno link wrzucę na dół, także spoko. Ta partia była bardzo, bardzo niekonwencjonalna z dwóch powodów. Po pierwsze, jak widzicie, rankingi nie były najwyższe. Było to coś, co nazywamy raczej szachowym podziemiem. A po drugie, grało dwóch Polaków. Jeden, nie będę podawał ich ników, nie chodzi o to, żeby się z nich śmiać czy coś. Natomiast myślę, że grający białymi to, że miał cztery dwa zero w, w swoim niku, mogło mieć pewne znaczenie. Więc okej, przechodzimy. Postaram się w miarę poważny, jak zawsze, sposób skomentować tę partię. Jeszcze raz zaznaczam, wszyscy jesteście koksami, nawet jak macie ranking trzysta. I jak widzicie, możecie trafić do mojego filmu, także spoko. Ok, białe zaczęły E cztery, czarne zaczęły E pięć, więc póki co wyglądało na to, że partia będzie normalna. G cztery. Oczywiście jest to zły ruch, prawdopodobnie jeden z gorszych w pozycji, ponieważ ten ruch zupełnie niczego nie daje. I tyle. Ten pionek zawsze będzie słaby, nie będziemy mogli zrobić krótkiej roszady i tak dalej, i tak dalej, ale to jeszcze nie jest wszystko, co działo się w tej partii ciekawego, ponieważ teraz nastąpiło hetman C, F trzy, co oczywiście znowu nie jest, nie jest za dobre. W taki sposób nie grajcie, nigdy nie wyprowadzajcie ciężkich figur przed lekkimi, nie o to chodzi w szachach. Ten hetman zawsze będzie mógł się stać obiektem ataku. Nastąpiło D sześć, oczywiście białe tutaj zorientowały się, że okej, trzeba wyprowadzać figurę, więc co zagrały? I w tym momencie nastąpiła rzecz, która no, jeżeli nam się zdarza, to jest bardzo, bardzo bolesna. Jestem przekonany, że biały w tym momencie myślał, że daje mata. I bardzo się musiał zdziwić, gdy zobaczył, że partia nadal się toczy. Nie wiem do końca, o co mogło chodzić. Czy zapomniał, że zamiast yy, gońca na C cztery wyprowadził sobie skoczka na A trzy. Natomiast hetman został zbity. No i stwierdziłem, że okej, dobra, nie, to będzie taka prosta partia z poziomu czterysta elo, gdzie czarny zaraz chłopa zaora, a ja zgadnę i dostanę dużo punktów. Nastąpił szach.
Nastąpiło bicie, czyli białe stwierdziły, ok, skoro mam hetmana mniej, to będę wymieniać wszystko, może coś się uda. Skoczek H trzy. Potężne wyprowadzenie dwóch skoczków na bandę. Te skoczki nie mają żadnego ruchu. To znaczy, o ile ten skoczek może iść tu czy tu, tak ten skoczek nie może ani tu, ani tu. Jedynym polem, na które ten skoczek może się znaleźć, jest pole na G jeden. Ok, D pięć, bicie z szachem. Oczywiście bardzo często ludzie, jak widzą, że jest szach, to biją królem z jakiegoś powodu. No i w tym momencie u białego nastąpiło coś takiego, co prawdopodobnie wyglądało w ten sposób. Kurde, bele gościu wychodzi królem, on wie, co się dzieje. I król poszedł tu. Przy wieży, która się jeszcze nie ruszyła, przy gońcu, która się jeszcze nie ruszyła, przy wieży drugiej, która się jeszcze nie ruszyła, biały stwierdził, że najlepszym, co może zrobić w tej pozycji, jest przetransportowanie króla na G trzy. Czarne poświęciły figurę. Oczywiście tutaj białe mogły zbić i jest fajnie. Ale białe zagrały D cztery, czyli przypomniały sobie yy, yy, polskich youtuberów, którzy mówią, że trzeba wyprowadzać figury, opanowywać centrum. Ok. Jeżeli już macie taką pozycję, to jednak pamiętajcie, że oddawanie pionków w niczym wam nie pomoże. No i tutaj po stracie tego pionka prawdopodobnie biały faktycznie stwierdził, ok, spoko. Zagram królem na H cztery i podstawię mata w jednym ruchu. Oczywiście, gdyby ta partia zakończyła się w ten sposób, to nie trafiłaby do mojego filmu. Więc czarny, spoko, mogę dać mata. Zawsze jak widzicie dobry ruch, to zastanówcie się, czy nie mamy jakiegoś lepszego ruchu. Oczywiście możemy zbić wieżę. Wieża jest ok. No więc G pięć. W piętnastym ruchu białym udało się yy, osiągnąć to, co każdy z nas powinien osiągnąć w partii, czyli wyprowadzić wszystkie figury. U niego było trochę łatwiej, bo tych figur za wiele nie miał, no ale wiecie, trzy figury są wyprowadzone, one zupełnie tutaj nic nie robią, ale okej. Nastąpiło H sześć, wieża H jeden, goniec B dwa. To jest też bardzo ciekawe, że przeciwnik zagrał H sześć, żeby zbić tego gońca, po czym tutaj stwierdził, kurde, podstawiłem skoczka. Okej, to zbiję chociaż pionka. Okej, C trzy, zupełnie losowy ruch. C cztery, jeszcze bardziej losowy ruch. Skoczek F dwa, ten goniec sobie tutaj stał i miał bardzo dobry czas. I w tym momencie białe stwierdziły, białe pomyślały, haha, atakujesz mi gońca. I odeszły gońcem na pole, gdzie mogły, mógł zostać on zbity. Oczywiście czarny tego nie zbił, wyprowadził figurę, okej. Goniec B cztery. Okej. Goniec bije B cztery, tutaj no już bardziej nie dało się doprowadzić do sytuacji, w której ten goniec musiał zostać zbity. Więc okej, tutaj A cztery. Ostatnia nadzieja jest taka, że ten pionek pójdzie tu, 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 dorobi hetmana, zbije hetmana, zbije skoczka, zbije pionka, zbije wieżę, zbije pionka i wtedy białe wygrają. Nastąpiło wieża F osiem.
Skoczek E cztery. Skoczek bije E cztery. Król H pięć. Oczywiście jest mat na jeden, yy, w jednym ruchu. Skoczek F sześć jest matem, ale już raz mieliśmy sytuację, w których czarne, w której czarne mogły zamatować w jednym ruchu. I co one wtedy zrobiły? Zbiły wieżę. Także bardzo miło ze strony czarnego. Ok, H cztery, git, A sześć, król G sześć, B pięć, wymiana pionków, H pięć, tu, tu. Mat jest na jakieś milion czterysta osiemdziesiąt cztery sposoby. Tutaj prędzej czy później nastąpiło hetman H pięć, król G siedem, wieża F cztery, król H siedem i oczywiście czarne ruszyły tą wieżą, żeby zamatować króla. Zauważcie, że ten król tutaj się nie ma za bardzo powietrza. Pat. Białe zremisowały tę partię. Cóż, zdarza się. Jak widzicie, na moich shortach takie rzeczy się po prostu zdarzają, także wydaje mi się, że to była ciekawa partia, warta tej analizy. Od czasu do czasu będę wrzucać trochę takie bardziej zabawne partie. Pamiętajcie, że szachy mają was bawić. Jeżeli lubicie grać partie, w których gracie w ten sposób, okej. Natomiast jeżeli chcecie grać troszeczkę lepiej, to oczywiście polecam oglądać mój kanał. Dowiecie się, dlaczego święcenie hetmana w piątym ruchu białymi nie jest optymalną taktyką i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś z Was rozegrał jakąś partię, którą chciałby się pochwalić i liczy na to, że znajdzie się w tym filmiku, zapraszam na, na mojego Discorda. Mamy tam specjalny kanał, w którym widzowie mogą wrzucać swoje partie. Na ile ich wezmę, ciężko mi powiedzieć, natomiast wiecie, zawsze to jest dodatkowy content, który jest, wydaje mi się, że ciekawy. Także... Także tak to wyglądało. Bardzo ciekawa partia. Polecam wam też odwiedzać mnie na streamkach, bo czasami gramy sobie w różne ciekawe rzeczy. I tak to właśnie wygląda. Także trzymajcie się cieplutko, zostawcie łapkę w górę albo w dół, jak wam się filmik nie podobał, ale nie polecam. Zostawcie komentarz typu X D. Pamiętajcie, żeby nie śmiać się z nikogo. Szachy są zabawą i tyle. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia niedługo. Elo!